Widzowie, a dzisiaj wam powiem, co robić, aby być Sigmą w Brawl Stars. Po pierwsze, nie grać jakimiś nowymi, słabymi postaciami, które są totalnie niezbalansowane. Prawdziwy Sigma gra O G postaciami typu Stu, y, y, Kruk, Leon, Spike, Sandy. No, y,
Don't start believing.
Kit ta, taki średnio, niezbyt O P, ale w sumie jeszcze ujdzie, bo go, bo go znerfili. Prawdziwy Sigma, Only in Ohio Sigma, no nie gra Edgarem ani Miko, bo to są najbardziej no-skillowe postacie w grze. Prawdziwy Sigma ma co najmniej jedną dwudziestą piątą rankę. Ups, teraz to są klasy. Ja mam aż dwie dwudzieste piąte, na Darylu też mam dwudziestą piątą. Trochę zminusowałem, no ale co z tego? Prawdziwy Sigma powinien grać, no w czasach, powinien zacząć grać jeszcze przed dodaniem hypercharge'ów. Prawdziwy Sigma w Brawl Stars powinien, y, powinien obserwować B S Kida. Prawdziwy, prawdziwy Sigma w Brawl Stars powinien szanować y, każdą postać. No nie licząc tych najbardziej no-skillowych, które po, które po prostu ciężko lubić, typu Edgar czy Miko. Prawdziwy Sigma umie dobrze trafiać. Ja pomimo te tego, że jestem zezolcem, umiem dobrze nawet trafiać, jak na zezolca. Prawdziwy Sigma docenia każdą postać oraz dla prawdziwego Sigmy nie ma postaci skillowych i no-skillowych. Nie. Dla prawdziwego Sig- Sigma jest po prostu postać, którą się gra. Czyli jak dla mnie. Prawdziwy Sigma powinien mieć jedną postać, którą najbardziej lubi, no to ja umie, no to ja mam Leona. Prawdziwy Sigma powinien nie, nie powinien mieć ani jednej postaci na zero pucharków. Prawdziwy Sigma nie powinien się teamować na trybach solo duo. Oraz prawdziwy Sigma nie raszuje słabszych postaci. Prawdziwy Sigma ogarnia postacie przez norników uważane za skillowe. I prawdziwy Sigma domaga, mówi nerf Poco. Oraz pamiętajcie, kto, kto, kto gra Edgarem i grając Edgarem skacze na takiego bezbronnego tika, nie jest Sigmą. Ja ogólnie dzisiaj przez przypadek odpaliłem no segretą zapchloną małpą, ale na szczęście od razu no sam się rozwaliłem, bo, bo przecież ja nie będę grał tą zapchloną małpą, wiecie, o co chodzi.
Prawdziwy Sigma powinien co najmniej pięćdziesiąt razy w życiu słyszeć no, piosenki o Brawl Stars typu to Leon, to Leon, to Leon, to Leon, to Leon, to Leon. I, I tam inne, na przykład jestem Sandy Mortis albo jakieś inne jeszcze tam, jakie tam są. Na kanale oglądaj, jeśli chcesz. Prawdziwy Sigma powinien mieć wysoką rangę na Stu, bo to jest najbardziej skillowa postać. A przynajmniej tak mówią normiki. No ogólnie, jak dla mnie są skillowe postacie, ale tylko, ale nie dla mnie. Ja umiem każdą postać grać. Tylko uważam, że, że one, że one wymagają dużo umiejętności, ale na przykład dla mnie Leon wymaga dużo umiejętności, bo ja na przykład nie wiem, czy, czy ta postać wymaga umiejętności, czy nie, bo ja umiem grać każdą postacią, a więc, więc na przykład, no wiem tylko, że Edgar nie wymaga umiejętności i Miko i tyle wiem. A tak to reszta nie wiem. No, mi się wydaje, że nie wiem, te, te które mogą zamrozić trwale, są no skillowe, nie licząc Sandy, bo Sandy jak kogoś uderzy, to stun przemija. To nie jest taki stun, no, basicowy, tylko bardziej taki, e, takie uśpienie. Ka- oraz każdy Sigma powinien mieć chociaż jeden hypercharge. Ja mam dwa hypercharge, więc jestem lepszy. Prawdziwy Sigma powinien, powinien wbijać około sto pucharków dziennie, no. Patrzcie ile, patrzcie ile już mam pucharków w ogóle. Patrzcie. Patrzcie to, niedługo, niedługo odcinek z trzydziestu tysięcy pucharków. Wyczekujcie, widzowie, wyczekujcie odcinka z wbijaniem trzydziestu tysięcy i będzie legendarny Star Drop i prawdziwy Sigma docenia każdą ilość kredytów, które dostaje, bo wtedy, bo zawsze dostaje wtedy postać nową. Prawdziwy Sigma, prawdziwy Sigma, no, szanuje każdą O G legendę, która została dodana przed, no, wprowadzeniem karnetu zadymiarskiego, czyli Leon został wprowadzony przed karnetem, Sandy, Kruk oraz Spike. Dla prawdziwego gracza Brawl Stars te, te postacie powinny być Sigmą. I tyle. A przynajmniej Crow, Spike, Leon to już powinny być Sigmą dla prawdziwego, no, dla prawdziwej Sigmy w Brawl Stars. Sandy to już, do, już no, został trochę później dodany, więc, więc te, te pierwsze legendy prawdziwy gracz w Brawl Stars powinien ch- chociaż szanować. Prawdziwy gracz, prawdziwy, no, Sigma gracz w Brawl Stars powinien na samym starcie rozgrywki ro- rozwalać od razu Edgara, żeby nikomu nie popsuł gry. Prawdziwy Sigma powinien mieć chociaż tą dwudziestą drugą rangę na Sigmie Shelly. Ale mam nadzieję, że trochę was poduczyłem, co zrobić, żeby być taką Sigmą Grimace Shake, taką, taką jak ja. No.